Siemanko dzisiaj na... Siemaneczko dzisiaj. Co będziemy dzisiaj robić? Pierwsze co, to wywozimy bale koniom z sianem. Bale siana na pastwisko koniom, bo u nas jest już piątek, przed świętami. Chcemy mieć trochę wolnego, więc sobie wszystko przygotujemy. <clears throat> Co i jak. Dlatego też ja jestem obok balika, chcę się pozbyć tych sznurków, bo jak tata tego nie wyciągnie, <clears throat> konie to jedzą sobie, nie? Później te sznurki zostają na pastwisku i się włóczą, nie? Dlatego też postaramy się je dzisiaj posprzątać. Ciachu, ciachu nożykiem i konie tych sznurków raczej nie zjedzą, ale no się pamiętają bardzo po pastwisku później te sznurki. Nożyk mamy, to super. Ciach, ciach, ciach. Pstryk, pstryk, pstryk. Szybciutko. My chyba dajemy 4 bale. Tak mi się wydaje, na pastwisko damy 4 bale. Dwa będą tutaj <clears throat> baliki na tym pastwisku, a dwa na tym drugim. Takie dwa bale. Zależy jaka będzie pogoda. Jak będzie taka roztopę, to długo wytrzymają. A jak będzie zimno, to z 1-2 dni i po balikach będzie. Ale że raczej już jest ciepło, to one będą długo. Bo jak no, konie też trawy sobie wydłubią, coś tam <clears throat> zmarzniętą trawę podjedzą, więc to nie jest tak. Szybciutko, tylko żeby raczej nie przeoczyć żadnego, bo ten jeden, co może zostać, to może być najgorszy. Jak konie jak wiedzą, że są sznurki, <clears throat> to tak uważają, a jak nie wie, a jak nie będzie, to mogą mniej uważać. I wtedy jak jeden zostanie, to może nam zrobić manianę bardzo. <clears throat> Ale chyba wszystkie mamy. Trzeba trochę zrzucić, zrzucić, zrzucić i nie ma żadnego. Dobra. Idę robić z resztą bali to samo. Z resztą bali robimy to samo. I co więcej, dzisiaj, nie wiem co dzisiaj będę robił.
Taki luźny bardzo odcinek będzie. Może coś pogadamy. Zobaczymy, nie? Roboty za bardzo już nie ma, bo nawet nam się nie chce nic robić. <laughs> Więc to tak, widzimy się zaraz. No i jak widzicie, patrzcie, ile mamy sznurków z tego wszystkiego. Cały taki kokon. Musimy go teraz zebrać ładnie i go wynieść do kosza. Co więcej, co więcej. Chyba pójdę naprawić płot, bo tam mam rozwalony płot. Przydałoby się go jeszcze naprawić, żeby tam nam konie nie właziły, bo coś co mogą zrobić już. Ostatnio któryś się tam zaplątał, bo tam taka siatka jest i one po tym czasem łażą. No i oczywiście może się stać pewnie na święta, bo to wiadomo, kraksa. Koniki widzę, że wychodzą z boksów. Może jak tu przybiegną, to nagramy coś. Więc może poczekajmy chwilkę. A jak widzicie, idą sobie koniki, tylko ciekawe, czy przejdą, bo tu wody pełno jest. <clears throat> Na początku trzeba było się wytarzać, a teraz gonią. No chodźcie, chodźcie konie, chodźcie tu. Lolosław pierwszy podejmuje wyzwanie przejścia. Lolo, chodź, to ci może jeszcze te warkoczyki rozczesrzemy w końcu. Niby idą, ale nie idą. O, ale zimno, ale zimno. Masz tam siano nowe, to idźcie. Terka pije wodę z kałuży. Przejście przez rzekę się odbywa, nie? Idź, idź, idź. Idź, idź, idź. Wszyscy idźcie sobie. Hiszpania też pije. Chyba dobra woda tu jest, jak piją wszystkie to. W sumie taka rozpadowa. Biegi. Oj, zimno, zimno, nie ma lidu.
<clears throat> O, Wasiek, ty się zakopałeś. No i co, jak widzicie, już poszły i jedzą siano. Gotowe. A tam jest właśnie ten. To, co mówiłem, że tam jest rozwalony. Tu i wchodzą na taki ogródeczek babci. Więc zaraz to tam pójdę. Próbujemy to skleić, żeby tutaj tak nie było, bo to zaraz coś sobie zrobią, znając życie. Już się biją siano. Ajajaj, tragedia z wami, konie, tragedia. U nas roztopy i muszę tutaj zrobić dojście tam, odpływ, bo nie mamy tych rynien. No i robimy odpływ. Tutaj tata zaczął, ale muszę dokończyć, bo on jest ledwo co i woda nie leci, więc co, zrobię odpływ, żeby tam podwórka nie zalewało z drugiej strony. I tak to leci. No dobra, jak widzicie, chodziło mi o to coś. Nie, no. Złamała tarka najprawdopodobniej, albo lolek, albo no pewnie może wspólnie. Chodziło o tego słupka właśnie, że tu jest taka siata. No i wzięły, któreś musiało tutaj złamać go, to ja nie wiem, jak one to musiały napierać. Tu jest taki słupek, bo tu babcia ma ogródek. Tu ciach, ciach, no i muszę tego słupka jeszcze szybko wymienić. Niby 5 minut roboty, ale kurde, nie chce mi się tego robić. Tu przynieść sobie wszystko, żeby to zrobić. Jakbym znalazł tą starą dziurę, to by było fajnie, a tak to... Bo może by się dało wyciągnąć tamto, ale nie wiem, gdzie jest, bo tu woda jest pełno. No nic, trudno. Idę to szybko zrobić i tyle. Nie ma co. Jednak nie naprawiamy tego płotu, ponieważ świder mi nie chce odpalić. Nie chce mi się z nim siłować, więc no musi tak to zostać, tylko to tam uprzątnę zaraz na bok i to tyle będzie w sumie. I co więcej? Na razie to wszystko. Jak widzicie, mamy gościa, który się tutaj ciągle zadamawia, bo tutaj był ogródek, jakaś dynia została czy coś. I sobie jemy. Jezus, 5 albo 10 minut próbowałem odpalić ten i masakra jakaś. <clears throat> Przeciągmy to na bok, żeby się tutaj żaden koń nam to nie wrypał. I na razie to co tak musi zostać. Nie wiem, kto to tutaj tą siatkę dał. Jakby tej siatki nie było, to by tutaj nie właziły i tego nie zerwały.
A jak jest siatka taka, to Lolek tarł dupskiem pewnie. Jak to zwykle bywa, bo się wycierają o takie coś. I ten, a przecież tu był pastuch, to one i tak by nie weszły, i tak. No dobra, jeszcze tego pastucha i tyle. Hopa. No to co więcej, na dzisiaj chyba tyle w odcinku świątecznym. Jak widzicie, <laughs> ostatnio bardzo nieudanych, dużo prób wszystkiego. Zaczynamy, nie kończymy, zaczynamy, nie kończymy. No tak to jest, tak to bywa. Co ty, Lolek, pijesz wodę? Oni nie lubią wracać, tylko jak mają, są takie rowy i po prostu im wygodniej tu pić. O, jak jesteśmy już przy Lolasie. Stój, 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 nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. To weźmiemy i ci te rozwalimy. Warkocze. Kto plątał warkocze? Jak zgadniecie w komentarzu, to skoro tyle wytrzymały, to ktoś musiał bardzo dobrze pleść. Nie wiem, kto to był, ale podziwiam. Podziwiam, że takie mocne ktoś potrafi pleść. Czekaj, Loluś. Na święta już będziesz miał loki. Pokażemy wszystkim, jak wyglądasz w lokach. Będziesz modelem naszym takim. O, proszę bardzo. Rzep. Nie chce mi się wyciągać tego rzepa, ale spróbujmy chociaż trochę. Okej. Huh. W ogóle jak się plecie warkoczyki, to przydałby się zawsze stołek, bo to tak ręce bolą od tego, że ja to nie wiem, jak to tak można.
Czy może jakiemuś mniejszemu konikowi to łatwo, ale kurna. Tak wysoko to jest masakra. Tam się Santi bije ze źrebakami. Tak jak mówiłem, skończył się okres ochronny źrebaków. Zaczęły denerwować starsze konie. I koniec urlopu. A w ogóle ktoś mi tutaj komentuje, że nie chwalimy konia. Loluś, stój. Nie chwalimy koni. Dlaczego nie chwalimy koni? A, bo często uważam, że to jest zbytnio aż chwalone są te koniki. Lolek się zdenerwował. Nie wiem czym. Nie no, spróbujemy rozpleść mu to ten. Te warkocze, że ten. Ja uważam, że takie ciągłe chwalenie koni to nie ma sensu i to rozumiem, jakby to był mały koń. Taki o szafir, nie, czy coś. Jakby się uczył totalnie nowych rzeczy, no to można go tam pochwalić. Ale takie ciągłe chwalenie, o gadanie, co to ten konik nasz nie jest, no to też jest zbędne, bo to koń się przyzwyczaja pewnie do takiego gadania i nawet nie zwraca na to uwagi. Więc tym oto i gadaniem zakończymy ten filmik. Przydałoby was się konie wyczyścić trochę. Chociaż wyczyścicie się same, jak się wytarzacie. Na święta dajemy wam już urlop. Piszcie, czy Loluś ma bardzo ładne warkocze. Lolek, pochwal się. I co więcej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Chociaż dzisiaj to taka maniana, maniana, maniana. Ale jak widzicie, koniki już są zadowolone, wcinają sobie to siano. Tam Duke jakieś starsze siano je. Ale skoro je, to znaczy, że nie jest jakieś tragiczne. I co więcej, dziękuję za oglądanie i siemanko. Malibu mówi, że smaczne jest jedzenie, więc chyba smaczne.